Witam was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Dziś słyszymy się w filmiku, w którym pogadamy sobie o następnej operacji w CS2, czyli też tej pierwszej. Pewnie zastanawiam się, jak będzie wyglądać pierwsza operacja w CS2. No i ja niestety tego nie wiem. Ale są pewne rzeczy, które wiemy na pewno. Każda operacja to skiny, zadania, coiny. Nie sądzę, żeby tym razem Valve zmieniło jakkolwiek swoje plany pod tym względem. Przed startem proszę Cię jednak o małe zaufanie w postaci lajka, no i oczywiście zasubskrybowanie kanału, żebyś był na bieżąco z takimi super treściami, jak i oczywiście też walnięcie dzwona.
Let me pull, pull, oh, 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 fly, fly, fly.
Do tej pory mieliśmy 11 operacji w CSGO. Możecie o nich posłuchać na moim kanale w filmie Wszystkie operacje w CSGO, żeby troszkę więcej się o nich dowiedzieć. Pierwsze pytanie, jakie każdy sobie zadaje, to kiedy będzie operacja? Jest to bardzo ciężki temat, bo terminy są tak naprawdę dwa. Albo to lato, czyli w sumie za niedługo, za chwilę, albo dopiero po Majorze w Szanghaju. Valve na pewno nie będzie chciało przekładać uwagi graczy z operacji na Szanghaj, jak i na odwrót, więc będą musiały się pojawić w terminach, w których ze sobą na pewno nie kolidują. Dla mnie jest to mało prawdopodobne, że operacja wyjdzie przed Szanghajem. Valve cały czas pracuje nad grą, nad jej poprawianiem, nad usuwaniem błędów, nad dodawaniem nowych błędów i wątpię, żeby chcieli się śpieszyć z contentem, kiedy gra po prostu jest cały czas niedopracowana i z każdej strony są na niej narzekania. Rzeczy, które jednak będą na pewno, to klasycznie skiny, które już mamy w plikach gry. Jak widzicie, większość z tych skinów to jednak nie tylko nowości. Z niektórych można wywnioskować, że połowa z nich to community skiny, a połowa jest od samych Valve. Są z nami od bardzo dawna właśnie już w plikach gry. Wątpię, by nie było też Battle Passa, jakiego mieliśmy ostatnio z gwiazdkami do kupowania i oczywiście zdobywania w normalny już sposób. Były przez ostatnie lata, więc pewnie i tym razem się pojawią. Nie zapominajmy też oczywiście o trybie Danger Zone, który zdecydowanie nie był popularny w CSGO, ale teraz obstawiam, że gdyby powrócił, oj, gracze by się rzucili masowo na niego. Dzienniczek, klasyczek, nic nowego, pewnie tutaj nie wymyślą, możliwe, że jeszcze komiks, ale dziennik no, zadań musi być na 100%. Mam nadzieję, że agenci także będą mocno podmieleni i faktycznie przebiją ukochanego Miami Daryla i panią Sally. Tak samo, że jeszcze Number K, ale to nie jest takie pewne. Raczej ta trójca pozostanie na swoich dosyć zawyżonych cenach. Ogólnie jedyne, do czego możemy porównać rozmach Valve, to właśnie kapsuła z naklejkami, która jest super ogólnie i całkiem niezłe ma te naklejki. Oraz oczywiście skrzynia Kilowat, które no, co by nie powiedzieć, ma w sobie ładne skiny, tylko jej system <laughs> wypożyczania nie jest zbytnio prosty ani ładny. Dzięki leakom z enigmatycznym Pet Capsule możemy wnioskować, że chodzi o kurczaki, no bo jakie inne pety tak naprawdę, chyba że się pojawią, nie wiem, wilczury czy inne dziwne stworki na mapie, to było dosyć ciekawe, ale nie wiem, czy by poradziło sobie akurat w CS-ie. Oprócz tego mamy leak patchy i nawet już te patche zrobione przez jednego z artystów, więc całkiem fajnie. Mapy, które dojdą, to pewnie będzie Santorini czy Tuscan, to są must have po prostu, nie może ich zabraknąć w CS-ie dwójce, jak i odświeżony Cobblestone oraz Cache, który, cóż, Jeśli operacja wyjdzie dopiero w 2025, to może go zobaczymy, ale ogólnie Kesha w grze nie będzie zbytnio szybko, bo sam jego autor mówi, że skończy go dopiero w 2025. Co więc ja sądzę o tym wszystkim pod względem inwestycji? Cóż, obstawiam, że Valve rozbije bank tą operacją i ilość itemów, jakie wykupią gracze, będzie zatrważająca po prostu. Będzie to na 100% najbardziej przepłacona operacja ever, jeśli w ogóle jakakolwiek operacja wcześniej była przepłacona, bo większość jest zdecydowanie niedoinwestowana tak naprawdę. Chciałbym bardzo mieć jakikolwiek nowy content w postaci starych, dobrych trybów, gry, no i oczywiście coś nowego, żeby też właśnie ruszyć graczy faktycznie do pogrania w tę grę, żebyśmy dobili tych, nie wiem, 2 miliony, no właśnie, tak jak mieliśmy w Danger Zone, który no mimo wszystko trochę graczy przyniósł do gry z ciekawości, jak był boom na Battle Royale. Najważniejszą rzeczą oczywiście dla nas jest Szanghaj bez tła, to jest bez wątpienia top 1 rzecz, którą musimy uzyskać. To było ode mnie na tyle, jeśli chodzi o ten film. Dziękuję serdecznie wam bardzo za oglądanie, no i do następnego odcinka. Pa, pa.